Witam wszystkich bardzo serdecznie w jedenastym odcinku z Empire Total War. No i tak, ostatnio sobie szliśmy do Sztokholmu. No nie, ja doszłem pomiędzy nagraniami i zdobyłem też e, Moskwę. Chociaż nie wiem, czemu armia rosyjska tu wysłała tyle żołnierzy, ale no, mam nadzieję, że nie mają złych zamiarów. No ale dobra. Tak. Yy. Dobra, no i możemy sobie zaatakować. Dobra, no i szturmujemy. Dobra, no tak, dwie armie tylko są. Tu jest armia. Dobra, wejdźcie tu po prostu. Dobra, wy wejdźcie tutaj. Wy tutaj. Wy już tu podchodzicie, no dobra. Wy też. To teraz tak, dwie tutaj. I trzy tutaj. W sumie jedna. Niech to zniszczy. Niech ich zniszczy. Dobra.
Wy wchodźcie. Dobra. No dalej wchodźcie, a nie. No słabo to widzę w sumie. Mówiąc słabo, mam na myśli to, że długo to potrwa. Na pewno. Chociaż tu sobie ładnie radzą. Mm, dobra, no. Jeszcze kilku ich tu zostało. Wyjdźcie tam. A wy skąd się wzięliście? Nie wiem, ale dobra. No to wchódźcie już. Dobra, ktoś już tu... A nie, to są nasi? Tak, to są nasi. Idźcie na plac. No dobra, na dziedziniec.
No dalej. Dobra, nie ma czasu, idźcie już tam. Wyjdźcie na dół. Mm, dobra. Wy idźcie na tych. To są moi, dobra. Wyjdźcie na tych może. Dobra. No jeszcze ktoś tu jest? Nie, dobra. Wychodźcie. I co? No i zwycięstwo. Heroiczne zwycięstwo. I zajęliśmy stolicę Szwecji. Dobra. Mm, w sumie tak wy. Nie no, wy tam zostańcie może. Jest, dobra. I wy możecie teraz iść pod Chrystinie, coś takiego, nie wiem. Dobra. No i być może w tym odcinku albo w następnym e, Szwecja upadnie. Ale wolałbym, żeby to było w tym odcinku, no ale... No dobra, już zobaczymy sobie, nie? No nie, no znowu mi na port przyszli. Znowu pewnie tam wszystko zniszczą. Nie no, ja tego nie lubię. Muszę jakąś flotę sobie zrobić. Taką... Dobrą. Dobra, idźcie szybko.
Dobra, ko- a nie mogę. Dobra, kolejna tura, przepraszam na chwilę. No okej, wróciłem. E, dobra. Atakujemy sobie na szybko i kończymy ten odcinek. Odmowa kapitulacji. Zwycięstwo. Państwo pokonane. Jest w końcu. No i dobra, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i cześć.